Duńscy kibice nie mogą się pojawić na półfinale Euro swojej reprezentacji. Raków Częstochowa pokonał Szachtar Donieck. Łukasz Podolski powraca do Górnika Zabrze. Lionel Messi kolejny raz prawie samemu wygrał spotkanie. Kylian Mbappé olał władzę P S G i pojechał na wakacje. I szalona radość rywali Bayernu Monachium. O tym, ale nie tylko, w tym materiale. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, no i standardowo zapraszam na kolejny film. Tylko wczoraj czterysta dwadzieścia jeden osób zdecydowało się zostać widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. Do końca Euro pozostało naprawdę niewiele dni, no i tak samo niewiele brakuje do stu dziewięćdziesięciu tysięcy widzów. Zdaję sobie sprawę z tego, że wbicie stu dziewięćdziesięciu tysięcy widzów będzie ciężkie, ale możemy próbować. Do końca Euro mamy czas, a jeżeli nie spróbujemy, to nigdy się o tym nie przekonamy. Dlatego pamiętajcie, filmy są codziennie, oczywiście o godzinie szóstej rano. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesięć złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Już w tą środę, czyli za dwa dni w Londynie na Wembley reprezentacja Anglii zmierzy się z reprezentacją Danii. Jest to rzecz jasna półfinał Euro dwa tysiące dwadzieścia, który jest chyba sporą niespodzianką. No kto by się spodziewał, że w nim zagra właśnie Dania. Jednak to się dzieje, piszą naprawdę fajną historię, mniej więcej to samo co w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, ale obecnie obowiązujące przepisy Wielkiej Brytanii zakazują wjazdu kibicom z Danii. Każdy z nich od razu musiałby trafić na izolację, a to w efekcie oznacza, że na Wembley mogą pojawić się tylko Duńczycy, którzy na stałe mieszkają na wyspach. Co prawda Duński Związek Piłki Nożnej zapowiedział już, że każdemu, kto tylko zgłosi się z ważnym biletem, dostarczy flagę oraz koszulkę i parę innych gadżetów reprezentacji Danii, a to wszystko tylko po to, aby wspierać swoich piłkarzy. W związku z tą sytuacją mocne słowa do premiera Wielkiej Brytanii skierował selekcjoner reprezentacji Danii. Mamy nadzieję, że premier Boris Johnson się ocknie i umożliwi wjazd tysiącom duńskich fanów. Jestem przekonany, że na Wembley uda się zapewnić tak samo dobry doping, jak przy okazji wcześniejszych meczów. Raków Częstochowa pokonał Szachtar Donieck i tutaj mówię serio, mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego dla polskiej ekipy. Co prawda było to tylko spotkanie sparingowe, ale i tak taki wynik bardzo cieszy, szczególnie że rywal nie byle jaki. Dodatkowo bardzo ładną bramkę w pierwszej połowie tego spotkania zdobył Patryk Kun. Uderzył prawie w samo okienko bramki. Mecz rozgrywany był w Austrii, gdyż właśnie tam piłkarze klubu z Częstochowy przygotowują się do nowego sezonu. W ostatnich latach zapowiadany powrót Łukasza Podolskiego do Górnika Zabrze był już chyba traktowany w formie takiego mema. Zawsze piłkarz powtarzał, że na koniec kariery jeszcze powróci do polskiego klubu, ale cały czas zmieniał plany i decydował się na transfery do innych drużyn. Miał nawet czas na to, aby otworzyć swojego kebaba. Na przykład takie słowa powiedział przed rokiem. Z mojej strony nic się nie zmieniło, kocham Górnika i wciąż chcę z nimi grać. Pamiętam, co obiecałem działaczowi tego klubu, świętej pamięci Krzyśkowi Majowi. Obiecałem, że zagram w Górniku. Pamiętam też to, co mówiłem mojej ukochanej babci, że chciałbym, aby choć raz zobaczyła mnie w barwach Górnika. Niestety moja babcia niedawno zmarła, choć dożyła pięknego wieku.
A wczoraj Fabrizio Romano, który jako pierwszy ostatnio potwierdził transfer Jadona Sancho do Manchesteru United, dodał takiego tweeta. Łukasz Podolski prowadzi teraz zaawansowane rozmowy dotyczące powrotu do Górnika Zabrze. Ja szczerze się przyznam, że nie przypuszczałem, że Fabrizio Romano zapoda takiego newsa, ale to bardzo fajnie, że zajmuje się nawet takimi małymi transferami. Jednak komentarze co do tego tweeta były raczej nieprzychylne i wywołały małe zamieszanie. Ludzie dopytywali nawet o inne transfery, a nie brakowało nawet opinii mówiących, że tak naprawdę to kogo to w ogóle obchodzi. Leo Messi udowodnił kolejny raz, że pomimo upływu lat jest jednym z najlepszych w historii tej dyscypliny sportu. Jego Argentyna zagrała w ćwierćfinale Copa America z Ekwadorem i pewnie wygrała trzy do zera. Lionel Messi zagrał kolejny genialny mecz. Zaliczył dwie asysty w czterdziestej oraz osiemdziesiątej czwartej minucie, a w ostatnich chwilach tego spotkania miał także idealną okazję na gola, no i oczywiście ją wykorzystał. Piłka ustawiona była minimalnie przed polem karnym do wykonania rzutu wolnego. Lionel spojrzał, uderzył i pewnie zdobył gola. Był to kolejny świetny mecz argentyńskiego napastnika. Jest on w tym momencie liderem klasyfikacji strzelców na Copa America. Zdobył cztery bramki i tyle samo razy asystował. Tego samego dnia z tym turniejem pożegnał się także Urugwaj. Po serii rzutów karnych przegrali z Kolumbią. W półfinale Copa America zmierzy się Argentyna z Kolumbią oraz Brazylia z Peru. Ethan Mbappé, czyli brat Kyliana, ostatnio przedłużył umowę z P S G do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jednak jego starszy brat dalej tego nie zrobił i wydaje się, że w najbliższym czasie nie zamierza. Dziennik The Sun donosi, że władze P S G oczekiwały przybycia Kyliana do Paryża, zaraz po tym jak nieoczekiwanie Francja pożegnała się z Euro. On jednak nie odwiedził siedziby klubu, tylko udał się na wakacje. To bardzo nie spodobało się władzom klubu. Dokładnie wiedzą, że Kylian Mbappé chce dołączyć do Realu Madryt, a że jego umowa wygasa w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to to staje się tym bardziej prawdopodobne. Podobno Neymar, który ostatnio podpisał nową umowę z paryskim klubem, dostał także zapewnienie, że Kylian Mbappé nie opuści klubu do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Podobno w innym razie Brazylijczyk będzie mógł zerwać pewne zapisy w umowie, co także pozwoli mu odejść. No trzeba przyznać, że w tym momencie atmosfera w P S G naprawdę staje się gęsta. Bartosz Bereszyński nie miał zbytnio udanego Euro dwa tysiące dwadzieścia. Nie pokazał się z najlepszej strony, ale mimo takiej postawy na tak ważnym turnieju włoskie media przekonują, że może on zmienić barwy klubowe. Obecnie jest piłkarzem Sampdorii, ale może trafić do ligowego rywala i to nie byle jakiego, bo do Interu. Z klubem z Mediolanu żegna się Hakimi, który na dniach ma stać się piłkarzem P S G. Włoski klub musi go kimś zastąpić i priorytetowo mają starać się o Bellerina z Arsenalu. Jednak jeżeli ten transfer do skutku nie dojdzie, to Bereszyński ma być alternatywą. On także jest łączony z Bolonią. Z kolei dziennikarze T V P Sport, powołując się na włoski magazyn Otto Pagine, podają, że również Kamil Glik może zmienić barwy klubowe.
Zainteresowanym jego usługami jest włoski klub Udinese. Czy coś z tych transferów okaże się prawdą? No ja osobiście sądzę, że nie. Aż takim optymistą nie jestem, ale w tej sprawie chciałbym się mylić. Zawodnicy, którzy zakończyli sezon lub odpadli z Copa America czy też Euro dwa tysiące dwadzieścia, obecnie mają czas wolny i wielu z nich przebywa na wakacjach. Jednym z nich jest Christian Pulisic, piłkarz Chelsea. Wydaje się, że jest on fanem wędkarstwa, gdyż udał się na połów ryb. Na swoje social media wrzucił nagranie, jak żongluje piłką nad zdobyczą, a potem stało się dokładnie to. Jak pewnie się domyślacie, to wywołało masę negatywnych komentarzy. Okazało się, że ta ryba to goliat atlantycki, czyli gatunek zagrożony wyginięciem. Środowiska zajmujące się ochroną zwierząt nie pozostawiły na piłkarzu suchej nitki, a w komentarzach było podobnie. Ludzie zwracali uwagę na to, że nim wrzuci się coś do internetu, to po prostu trzeba pomyśleć. No i chyba z tym stwierdzeniem w tym przypadku ciężko się nie zgodzić. Dla piłkarzy z niższych lig rywalizacja z największymi klubami na świecie jest nieosiągalna. Jeśli ktoś gra w piątej czy na przykład szóstej lidze, to nie może liczyć na to, że kiedykolwiek będzie miał szansę zagrać na największych stadionach tego świata. Jednak jest jedna taka możliwość, jaką są puchary danego kraju. I tak ostatnio rozlosowano pierwsze pary, które zmierzą się w Pucharze Niemiec. Bremer S V, czyli klub z piątej niemieckiej ligi, trafił na Bayern Monachium. Jest to dla nich prawdopodobnie jedyna okazja, aby zagrać z najlepszymi piłkarzami na świecie. Kamery wychwyciły moment losowania, a następnie euforię, jaka panowała wśród piłkarzy Bremer S V. We Włoszech nieraz słyszeliśmy już o sytuacji, gdy to piłkarze mieli problemy ze złodziejami. W poprzednim sezonie włamano się do domów piłkarzy Juventusu, gdy ci rozgrywali spotkanie, a jeszcze wcześniej ich ofiarą padł nawet Arkadiusz Milik, który wracał ze spotkania, a pod domem czekali na niego rabusie. Zatrzymali auto, kazali oddać zegarek i uciekli skuterem, a tak całą sytuację opisywał polski piłkarz. Nagle z ciemności wyłoniło się dwóch osobników ubranych na czarno, siedzących na skuterze. Jeden z nich celował bronią. Po chwili uderzył bronią w zamknięte okno samochodu i nie wypowiadając ani słowa, pokazał mi, żeby oddać mu zegarek. Pomimo upływu czasu to ten problem nie został rozwiązany. Kolejni piłkarze mają problemy i tak ostatnio Stefan El Shaarawy z A S Romy jakiś czas temu przyłapał złodzieja na gorącym uczynku. On próbował ukraść jego Lamborghini. Piłkarz długo się nie zastanawiał i samemu wymierzył sprawiedliwość. Wywiązała się bójka, a piłkarz rabusiowi połamał żebra. Teraz cała ta sprawa jest badana przez włoski wymiar sprawiedliwości. No i wiecie, co jest najlepsze? El Shaarawy ma stawić się na rozprawie sądowej w roli oskarżonego za pobicie. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Poza tym pamiętajcie o promocji BETFAN, która została przygotowana specjalnie dla widzów naszego kanału. Jeżeli zdecydujecie się założyć konto koniecznie z kodem Landri sześćset i dokonacie pierwszej wpłaty minimum pięćdziesiąt złotych, to otrzymacie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych. Myślę, że naprawdę warto, korzystajcie, no i do zobaczenia już jutro, oczywiście o godzinie szóstej rano. Cześć!